Społeczność Latoszyna świętowała stulecie miejscowej szkoły, połączonej z poświęceniem sztandaru i nadania imienia szkole. W uroczystościach wzięli udział biskup Andrzej Jeż, władze gminy Dębica, samorządowcy, przedstawiciele kuratorium oświaty, a także absolwenci i uczniowie tej placówki. Szkoła od ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nosi imię Jana z Latoszyna. Tablicę z imieniem patrona odsłonili wójt Stanisław Rokosz oraz dyrektor szkoły Renata Leginowicz.
Cieszymy się po prostu, że syn tej ziemi poprzez wytrwałość i naukę, i kształtowanie po prostu zaistniał w historii nie tylko Uniwersytetu Krakowskiego, ale i również tej ziemi. Jakby wydobyliśmy po prostu pamięć, to, co dokonał, ale też jest ambasadorem tej ziemi. Każda taka uroczystość, bo dzisiaj powiązana jest i ze sztandarem, i z stuleciem szkoły, to również hołd dla tych, którzy tworzyli, których dzisiaj z nami nie ma, i dla tych, którzy tworzą.
Podczas uroczystości przewodnicząca Komisji Oświaty Agata Wiater przeczytała uchwałę Rady Gminy dotyczącą nadania imienia szkole Jana z Latoszyna.
Rada Gminy Dębica uchwala, co następuje. Publicznej Szkole Podstawowej w Latoszynie nadaje się imię Jana z Latoszyna.
Cała społeczność szkolna była dumna z tego, że mają już patrona swojej placówki. Dyrektor Renata Leginowicz otrzymała mnóstwo gratulacji od samorządowców, przedstawicieli kuratorium i dyrektorów innych placówek oświatowych.
Pracowaliśmy kilka lat nad tym, aby w ogóle był ten pomysł, że taki właśnie patron. Realizowaliśmy też oczywiście już w zwią- już w związku z dzisiejszą uroczystością bardzo wiele zadań i przedsięwzięć i cieszymy się, że w takich pięknych okolicznościach, z takim wspaniałym, z takimi wspaniałymi gośćmi możemy dzisiaj świętować dla szkoły ważną uroczystość.
Czego Państwu życzyć z takiej okazji?
Na pewno tego, żebyśmy tak jak nasz patron byli pracowici, gorliwi i dążyli do wszystkich wyznaczonych sobie celów.
Wśród absolwentów tej placówki był burmistrz Mariusz Szewczyk, który chętnie wziął udział w uroczystościach.
Cieszę się bardzo, że po prostu szkoła doczekała się swojego sztandaru. To sto lat tradycji, sto lat tradycji, którą byłem żywym tutaj członkiem. Chodziłem do tej szkoły przez osiem lat, zdobywałem tu podstawową wiedzę i myślę, że To grono nauczycielskie, które akurat mnie uczyło, było wspaniałe, dlatego później gdzieś po tych dalszych szczytach swojego nauczania nie miałem problemów i ukończyłem technikum, studia. Także myślę, że mogę z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom, którzy mnie tutaj uczyli.
Sylwetkę Jana z Latoszyna, który był rektorem Uniwersytetu Krakowskiego i mężem stanu diecezji krakowskiej w piętnastym wieku, podczas wykładu przedstawił profesor Zdzisław Pietrzyk. Z tej okazji wydano także książkę pod tytułem Jan z Latoszyna patronem na stulecie szkoły.